Druga część zadania z ostatniego filmu, który nagrałam. Jak widzicie, mam właśnie ciąg dalszy. Dana jest funkcja y równa się minus dwa i mamy dwa nawiasy, x minus trzy, x plus jeden. Mamy naszkicować wykres tej funkcji e, oraz podać. I mamy kilka podpunktów, których musimy tu e, pobawić się rozwiązaniami. No i w pierwszej kolejności ja przypomnę, bo nie mamy e, w tej chwili tamtego filmu, a przypomnę, jaka to postać, e, przypomnę, jak wykonać pewne rzeczy e, do takiego zadania, gdyby ono w taki sposób wyglądało i nie było tej części pierwszej. Więc na początek zacznę od tego, że jest to funkcja kwadratowa o postaci takiej, jak w tej chwili zapiszę, i ta postać to postać iloczynowa. Co to dla nas oznacza i skąd wiem? I skąd wiem, że to funkcja kwadratowa przede wszystkim? Otóż jeśli wymnożę tego x razy tego x, powstaje x kwadrat. A skoro powstał x kwadrat, to znaczy, że jest to funkcja kwadratowa. A taka postać jest to postać iloczynowa, z której możemy wywnioskować ważne rzeczy. Po pierwsze, możemy wywnioskować a, czyli to. Możemy wywnioskować x jeden, czyli to, i x dwa, czyli to. Do czego nam x jeden i x dwa będzie potrzebne? x jeden i x dwa to są tak zwane miejsca zerowe, czyli potrzebne są do wyznaczania własności funkcji, ale też do wyrysowania funkcji. Także takie najważniejsze rzeczy w funkcji to również właśnie jedna z nich to jest właśnie miejsce zerowe. A więc zacznę w tej chwili od tego, aby wyznaczyć wszystko to, co mogę wyznaczyć, czyli przepiszę sobie ten wzór funkcji i zapiszę, że co mogę? Co widać? Popatrzmy. Ja widzę, że a to minus dwa. Widzę, że minus x jeden to minus trzy. I jeszcze coś widzę. No i widzę, że minus x dwa to jest jeden. I wykorzystam to i zapiszę a równe minus dwa, x jeden równe minus trzy, ale to było minus x jeden. Jak podzielę przez minus jeden, to otrzymam x jeden równe trzy i mam minus x dwa równe jeden. Jak podzielę przez minus jeden, to otrzymuję x dwa równe minus jeden. W ten sposób mam wyznaczone miejsca zerowe. Czy te miejsca zerowe wystarczą do tego, żeby już Móc odpowiedzieć na zadane pytania. Na pewno na pierwsze pytanie tak, bo do tego wcale nie jest potrzebne nam wyznaczanie wykresu funkcji, natomiast na pozostałe można oczywiście zrobić to bez wykresu, można to policzyć, oczywiście zrobić to rachunkowo, ale można po prostu zrobić to na wykresie i z wykresu wszystko wyczytać. No i teraz popatrzmy sobie, jak zrobić um, wykres tej funkcji, bo najpierw trzeba naszkicować wykres funkcji. E, nie mam zielonego pojęcia jeszcze, a bardzo by mi się przydał wierzchołek tej e, funkcji, przynajmniej P. Jak policzyć P? P, czyli współrzędna x wierzchołka. Można ją liczyć przez wzór, który znacie, minus b przez dwa a, ale można policzyć przez wzór x jeden plus x dwa dzielone na dwa, bo jest też taki wzór. A więc dodam do siebie te dwie liczby, podzielę przez dwa i okazuje się, że mam dwa dzielone na dwa, czyli jeden. No to tak naprawdę już bardzo wiele wiem i już sobie zrobię ten szkic. Czyli tak, a jeszcze e, co wiem, a jest równe minus dwa, czyli moja funkcja będzie wyglądała w ten sposób. To też jest bardzo ważne. No to w takim wypadku rysuję. Czyli robię sobie oś y, robię sobie oś x-ów, nazywam je tak, jak trzeba i zaznaczam to, co wiem. Wiem, że trzy to miejsce zerowe i minus jeden to miejsce zerowe. Ja sobie je zaznaczę punkcikami czerwonymi. Wiem jeszcze, że funkcja będzie w punkcie jeden, czyli dla x jeden, będzie miała wierzchołek. To można byłoby policzyć, jaki ten wierzchołek, czyli q. Jak podstawię sobie jedynkę pod x w mojej funkcji, to będę wiedziała, jakie jest q. No więc minus dwa razy. Podstawiam tu, pod te x, czyli jeden minus trzy, jeden plus jeden, to się równa. Minus dwa stoi, tu będzie minus dwa razy dwa, okazuje się, że jest to osiem, bo minus dwa razy minus dwa to cztery, jeszcze razy dwa osiem, czyli aż do góry osiem. Muszę go troszkę przedłużyć, bo będzie w tym miejscu, więc wytrę ten kawałeczek i dorysuję.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, czyli tu będzie nasz wierzchołek jeden, osiem. No i rysuję w takim razie moją parabolę, czyli przeciągam przez te punkty, które tutaj mam. O, w ten sposób. Na komputerze to troszeczkę inaczej wygląda, ale już jest ładny wykres. I na jego podstawie teraz za chwilkę obliczę punkt B, C i D. Ale najpierw A. A zrobię identycznie jak przed chwilką robiłam Q, czyli podstawie. A więc jak mój wzór nazywa się minus dwa x minus trzy x plus jeden, to jego miejsca xowe wstawię najpierw f od minus dwóch, czyli podpunkt A. Czyli miejsce xów zajmą minus dwójki. I wyliczam. Minus dwa, tu będzie minus pięć, a tu będzie minus jeden. Minus dwa razy minus pięć to dziesięć, razy minus jeden to minus dziesięć. Co mi wyszło? Wyszło mi, że dla minus dwójki mamy minus dziesiątkę. A u nas był, a nie, nawet nie trzeba było punktu pis-, pisać, czyli nie ma sensu. Po prostu miała wyjść mi wartość, to wyszła wartość. O. Czyli f od minus dwóch mam. Teraz f od dwóch. Dokładnie to samo, tylko wstawiam dwójkę. Pod x oczywiście. I wychodzi nam. Z pierwszego nawiasu wychodzi minus jeden, z drugiego trójeczka. Mam minus dwa razy minus jeden to dwa, o minus minus, i dwa razy trzy to sześć. I teraz mogę przejść do tego, co w A było napisane. A tam jest mnożenie, czyli pomnóż takie coś.
Czyli pomnóż te dwie liczby. Minus dziesięć razy sześć. Minus sześćdziesiąt. Myślę, że widzicie, że nie jest trudne. Przejdziemy do podpunktu B. Podpunkt B. Mamy podać rozwiązania nierówności dla f od x większego od minus dziesięciu. I to można zrobić na dwa sposoby. Pierwszy sposób jest taki, że mogę to odczytać z naszego wykresu. Drugi sposób policzyć. Ja odczytam z wykresu, ale najpierw ten wykres przedłużę, chyba że się nie uda. Już wyczyszczę to, co w tej chwili mi nie jest potrzebne, czyli ten kawałek, bo już został przeze mnie użyty i nie będę jego używała w tej chwili. I pociągnę tę funkcję w dół. Zobaczymy, czy mi się uda. Pociągnę też tą prostą w dół. Źle tu poszła. Nie chce się połączyć. Teraz się połączyła, dobrze. I policzymy, że mamy mieć dziesiątkę na y na minusie. Minus jeden, minus dwa, minus trzy, minus cztery, minus pięć, minus sześć, minus siedem, minus osiem, minus dziewięć, minus dziesięć. I tak też mi wyglądało, że w tym punkcie ta przeszła, to pewnie ta też przeszła w tym punkcie, aczkolwiek tego tutaj nie widać i trzeba byłoby spróbować to jeszcze raz narysować i zobaczyć, czy pójdzie. Jeśli nie, no to trzeba będzie spróbować inaczej. Bo o, teraz wychodzi jakoś tak dziwnie. To może to nie jest ten punkt. Zaraz go sprawdzimy oczywiście. Zobaczcie, za każdym razem mi wychodzi gdzie indziej. To nic, to po prostu przedłużę sobie o w ten sposób. Podejrzewam, że ona będzie w tym punkcie, ale tylko podejrzewam. Zobaczcie, że nie jest to pewne. Podejrzewam, że dla punktu minus dwa jest minus dziesiątka, a dla punktu cztery też jest minus dziesiątka. Sprawdzę. F od minus dwóch, F od czterech. Jeśli to będzie prawda, to mi to ułatwi zadanie. Podstawiam. Minus dwa, F od minus dwójki liczyliśmy już. Tak, była policzona wartość, ale nie pamiętam, ile tam wyszło, a wytarłam. Czyli minus pięć razy minus dwa, czyli minus dziesięć. Tu się zgadza. Minus dwa razy cztery odjąć trzy, cztery, dodać jeden. I też wychodzi minus dziesięć, czyli zgadza się, czyli w tym punkcie powinna przeciąć. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że nasza funkcja ma być, zobaczcie, większa od minus dziesięciu. A taki zapis f od x większa od minus dziesięciu oznacza y większy od minus dziesięciu. No to w dziesiątce ujemnej na y rysuję linię. I teraz patrzę, gdzie ta funkcja jest większa od tego, bo tu będzie y równy dziesięć, a ja chcę większe. To w którym miejscu będą większe? No i sprawdzam. Kolorkiem pociągnę. Tu zobaczmy. O tu. Tu będą wszystkie, które leżą nad y równym minus dziesięć, czyli dla jakich xów? Od minus dwójki do czwórki. Wszystkie te są większe. No i w ten sposób podpunkt B już mam wykonany. Podpunkt C. Mamy podać ilość rozwiązań równania dla f równego, f od x równego minus trzy. Czyli tym razem dobrze by było, jakbym miała minus trójkę zaznaczoną. Tym razem wezmę inny kolorek i mam ilość, uwaga, ilość podać, czyli rysuję sobie w punkcie minus trzy prostą. To jest y równy minus trzy. I ile jest takich rozwiązań? Ilość, czyli sztuki. Jedna sztuka, druga sztuka, dwa. A więc w podpunkcie C mogę powiedzieć dwa rozwiązania. Nie pytali mnie jakie.
A więc dwie sztuki. A gdyby zapytali, to bym musiała znać dokładnie te punkty i wiedzieć, jaki jest x w nich. Teraz podpunkt D. Rozwiązania równania f od x równego sześć. Pamiętajmy, że f od x to zawsze y, czyli y równy sześć. Szukam y równego sześć i to jest... A nie, to jest trzy, źle policzyłam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć tu. To jest szóstka. I teraz rozwiązania, czyli mam podać konkret. Jakie te rozwiązania są? A więc popatrzmy, jakie one są. Widać, że faktycznie tu i tu się przecięło. Dla y równego sześć mamy w podpunkcie, to jest podpunkt D, czyli w podpunkcie D mamy f od x równy sześć, gdy x jest równy i patrzymy. Tu zjeżdżam, tu x jest równy ile? zero. Tu zjeżdżam. X jest równy ile? dwa. I piszę x jest równy zero, x jest równy dwa. I to jest moje rozwiązanie tego zadania. Tak trzeba było to zadanie wykończyć. Dziękuję.